Witam serdecznie. Robimy sobie casual do pierwszego wolnego miejsca i gramy sobie. Kto to nam? Hulda Hake. Oho. W zasadzie powinienem z tą ręką coś powiedzieć, no. Może spasuje. Zobaczymy, co to Ingrid ze Szwecji. O, bardzo ładnie. Patrycja. Skąd Patrycja, nie wiadomo. I ekspert ze Szwecji. Cztery pasy na zero. No i dobrze. No teraz to zgłoszę jednego pika. <clears throat> Co ja mogłem tam powiedzieć? Trzy treflowe braliśmy. Powinienem zgłosić dwa piki, ale zgłoszę jednego. Trzy treflowe kierową czwartą, karową piątą. Dużo byśmy tam nie ugrali. O! No to gramy. Ingrid nie chciała ze mną grać. Ingrid, to powinnaś powiedzieć dwa piki. Zagram tak, może się podzieliły dwa dwa. I kiera, żeby se przebić kiera, to może mi zagrają w pika. Zostały im dwa trefle. Tu się gra w pika, żeby nie przebijał kierów. A jak się gra w trefle, no to się gra w trefle. No został jeden trefl i zostały im cztery piki. Albo w karo poproszę. W kiera, dziękuję. Cztery piki nam zostały. No. No. Ten z lewej. Zostały im dwa piki, król i ósemka. Miał jeszcze łobuz trefla. Od króla przebił. No i dobrze. Jeszcze jedną oddaję i resztę moje. O.
Nie ma znaczenia, co rzucę. Muszę wziąć z tej strony. Muszę zabrać pika. Na trefla wynieść jedno kara, bo mogę oddać dwa kara. Tam trzeba zagrać as pik, nie impasować tych pików. As pik i pik. Osiem lew. Tu po prawej. Nie? Kara dobrze leżała, można było im pasować. Kto to wiedział? dwanaście wygraliśmy, bo im dużo w kiery szło. Bo ktoś cztery kiery wygrał. To się tak dzieli. Oni dwanaście na tamtą stronę, my dwanaście na tę. Dan Marian? To jest coś nowy? To jest Marian Dan. Romania, Nowacjusz. <clears throat> No trefelek, no to ja zgłaszam pika. <clears throat> Moja ręka nie jest taka marna, bo przy grze w kiery mam dwie przebitkowe i asa kier. O! Proszę, jak ładnie Marian Dan. No dalej nie idę, już tak może być za dużo. Na tego pika w zasadzie mógłbym powiedzieć, o, skont-, skontrował. No i dobrze, nie będę rekontrował. Kto to jest? Gut. Patrycja. No Patrycja, Pat, takie szachowe imię, Pat. No i jesteś w pacie, Gut. Jeżeli liczysz na lewy karowe, to żeś się przeliczyła. Ojejku. Kiera se możemy oddać. Nie będziemy przebijać. Tylko którego pika puścić w koło? W zasadzie powinienem ściągnąć asa pik.
I zagrać bloteczkę do damy. O! Trzeba było puścić w koło. No trudno, idziemy w tę stronę. No, łapiemy damę trefl. Nie udało się? No to jeszcze raz łapiemy damę trefl. Nie jest źle. Potrzebujemy lewy trzy. I niestety jesteśmy z tamtej strony. Mhm. Jeden pik mniej. A as był jeszcze. Zaraz, zaraz. Jeżeli to przebija, gdzie to przebić? Żeby oddać jednego pika. Ajajajajaj. Gdzie to przebić? Tak trzeba to zrobić. I tu zrobić tak zwaną paradę. W pustkę. Musi bić waletem lub królem i musi wyjść w ósemkę albo w króla. Pięknie to zrobiłem. Oczekuję pochwał od moich widzów.
Ktoś wygrał cztery piki. Reszta przegrywała. To jest ręka na dwa bez atu, tak? Pochwalił mnie Damian. Marian mnie pochwalił. No, worek treflowych. Trzy pikowe, cztery treflowe to siedem, to już wystarczy. To tu bierzemy ósemką. Mhm. A tu puszczamy ósemkę w koło. Chyba że siódemkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Nie. Nie puszczamy ósemki w koło, bijemy ją. Aj, aj, aj. Ile mamy? Dwie lewe. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No musimy tę treflową wziąć. Nie wiadomo co wyrzucać. Aj, aj, aj. No to już tak nie możemy. Treflowych nie bierzemy. Przytrzymamy ich, przydusimy ich. Walet pik ma szansę być tu. Kara się dzieliły. Biorę swoje i w krzaki. No daj waleta. I tak muszę bić damą.
No ten wziął, dobrze. Oj, dzieliły się kara. Można było tam karę oddać. Tam trzeba było kłaść, puścić tego trefla. No i co, ma jeszcze kiera? Miał jeszcze kiera. Ajejku. No to powiedzmy jedno trefl. Tu słaby pezatu się kłania. O! Powinienem sześć dołożyć. Ale to może być blokujące. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Z góry powinienem zagrać. Kiera nie oddaje, kara nie oddaje. Poproszę w kiera. Sprawdzamy trefle. Przechodzimy karem i czekamy na damkę. Powinienem z góry zagrać. Gdzie może być? A tu jestem, no to przebijamy. Tu może być. Tu raczej nie, zobaczymy.
Wszystkie wziąłem. Ślemik nie szedł. Jak ma trzy piki, ma powiedzieć cztery piki. Ma trzy piki. Weźmiemy dużo karowych i dużo wiskierowy tylko nie chcę. Chociaż może ma singla gdzie. Weźmy dziesięć kar i osiem pików. Dziękuję. Singlowa dama wziął, ale numer. No nad czym myślisz? Ojejku. Ekspert ze Szwecji. A myślę.
Daj waleta, nie masz? O, wypadł walet. O, wypadł walet. O, wypadł walet. Kiery, figury kierowe wyrzucają, liczą na lewy treflowe wyraźnie. No, w, no jak z damą? Bić czy nie bić? Nie bić. A, jak masz króla z waletem, eksperci powinieneś zabić. No asa z damą tym bardziej damę bić. Nic nie zarobiłem. A dobrze grałem. Dobry dzień mam. <clears throat> O, słabe dwa kiery, pas. Ciekawe, jak oni to zrobią. Chciałem powiedzieć słabe dwa piki. Trzy kiery. Nie wiadomo po co. Skoro myśmy pasowali. Nie ma takiej licytacji, ekspercie. Powinien mieć sześć kierów. Mhm. Powinien mieć jeszcze cztery kiery. I co teraz, ekspercie? W trefle leżysz i kwiczysz. Aha. Sześć kierów i dwa kara, to osiem. Mhm. To osiem. Ma pięć czarnych kart. O, trefle wyrzuca.
Daj damę. Oj, powinna wyjść w karo. Niestety. No te dwa kiery mógł zalicytować, no. Pat. No i co? Cztery piki? Nie ma takiej licytacji. No trudno. Lepiej było w trefla, bo mogę wyrobić lewe. A tak na karo cóż wyrzuci. No jedno wyrzuci, dużo nie wyrzuci. Biorę pika. Mhm, trefla nie biorę. Jak to jest, że on do tego bloku ma jeszcze zawsze jakieś figury? No, dobrze, i w kiera zagraj. Pięknie. Chyba nie ugrają.
Zablefuję, bo się zdenerwowałem. Znowu otworzył dwa, mając. No, dobra, dobra. Jak gramy w piki. Ostatnie rozdanie gramy. No ten powie cztery piki. A ja nie skontruję, tylko zawistuję w asa, kier i w kiera, jak do przebitki. Oj, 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 oj. Już tu było od razu na cztery kiery. Co, nie ma kierów? O! Mhm. No graj, ekspercie, a po wiście w kiera się rozpłaczesz, tak? Nie grasz w, w pika. A ty króla po co kładziesz, Marian? Co? Przecież masz jednego pika w ręku tylko, koleś. Jak ty chcesz to grać? O, oho, ho, ho. No a w kiery kto będzie brał lewy kierowy? Aha. Aha, a treflowych nie chcesz?
Kiera se może wrzucać, to ci nie pomoże. Ja zdążyłem wyrzucić trefla. Następnego trefla przebiję, wyjdę w kiera. Bierzemy trzy lewe jeszcze. O, ho, ho, ho. Moja Zocho. Tylko ty, Marian, z tymi kierami się nie wygub. Bierzemy trzy lewe na ostatnie. Poranego. No, Marian, ja mówiłem coś do ciebie. I nie masz kiera, Marian? Masz. Uff. To się nazywa skrót atutowy. Cztery piki co zalicytowali. Zablokowali nam kiery. Nie mam karty, nie gram z nimi. Nie mam karty. Dziękuję za uwagę.